Dzień dobry moi drodzy, witajcie na moim kanale. Dzisiaj komfortowe stylizacje, czyli takie, w których czuję się najlepiej, które najczęściej noszę, najbardziej lubię się w nich prezentować, jak gdzieś wychodzę na spotkania, na zakupy, na przyjemności. Takie, w których się czuję dobrze, komfortowo i taki dzisiaj będzie odcinek. Komfortowe stylizacje. Moja pierwsza stylizacja to będzie taka naprawdę bardzo komfortowa, moja codzienna stylizacja, w której bardzo często możecie mnie spotkać, jak jestem gdzieś na, na mieście, coś załatwiam, gdzieś się spotykam, wychodzę. To jest taki komfort, który bardzo lubię, który daje mi taki trochę pewności siebie. Zaraz ją troszeczkę urozmaicę, dodam kilka elementów, żeby ona była bardziej taka moja w moim stylu. Zaraz zobaczycie, jak z bardzo prostej stylizacji można zrobić taką bardziej oryginalniejszą wersję dość prostej, codziennej stylizacji. Koszula biała, spodnie jeansy cargo, moje ulubione ostatnio, kozaki beżowe na niewielkim obcasie. Do tego będzie klasyczny skórzany płaszcz. Na razie jest jeszcze spokojnie. Na razie jest jeszcze bardzo poprawnie, spokojnie. Na razie to jest tak minimalistycznie. To jeszcze nie jest koniec tej stylizacji. Mamy bazę, mamy podstawową stylizację i teraz przydałoby się coś do niej dobrać, coś dołożyć, coś, coś co sprawi, że ta stylizacja będzie bardziej moja, w moim stylu, trochę bardziej oryginalna, ciekawsza, coś się zacznie dziać. Dodam kilka elementów i ta stylizacja na pewno nie będzie taka prosta jak teraz. Pierwsza wersja, żeby trochę ożywić tą stylizację, to będzie kaszkiet. A druga opcja to czapka z daszkiem. I zaraz Wam pokażę, jak z tej prostej stylizacji kaszkiet albo czapka zupełnie zmienią całą stylizację. Pierwsza wersja z kaszkietem. Kaszkiet narzucił całkiem inny styl, taki inny vibe tej stylizacji. Jest lekkie przełamanie, jest trochę inaczej, jest oryginalnie. Stylizacja się w ogóle nie zmieniła, ale przy użyciu jednego elementu całkowicie się zmieniła. To już jest właśnie bardziej w moim stylu. Ja już czuję się teraz coraz bardziej komfortowo, bo chodzi tutaj właśnie w tych stylizacjach, żebym się czuła jak najbardziej komfortowo. Czasami jak się ubieram, jak wybieram stylizację, to czuję, że czegoś mi brakuje, że muszę coś jeszcze dołożyć, że jakoś tak jest mi goło. Ja, ja muszę mieć jakiś jeszcze element, który sprawi, że ten styl, ta stylizacja będzie moja. I wtedy zaczynam dokładać, a to okulary, a to torba, a to jakieś buty inne, a to coś, a to na szyję, a to pierścionki, a to tu, tu. I wtedy tworzy mi się moja stylizacja w moim stylu. Żeby tak jeszcze dopełnić tą stylizację, to założę okulary, bo okulary zawsze dodają stylizacji takiego charakteru. W tej wersji takie malutkie, złote, brązowe szkła. I mamy pierwszą komfortową stylizację.
Druga wersja z czapką z deszkiem i albo taka wersja, to jest vintage czapka Formuły jeden z dawnego Grand Prix w Monako, albo druga opcja, granatowa New York. I mamy stylizację już całkiem inną. To już znowu nam narzuciło całkiem inny styl, całkiem inny vibe tej stylizacji. Przy użyciu jednego elementu zmieniamy całkiem charakter tej stylizacji. Czapka to już Wasza decyzja, jaki kolor wybierzecie. Kaszkiet to jest bardziej w moim stylu. I mamy stylizację numer jeden. Stylizacja numer dwa to nic innego jak stylizacja inspirowana latami dziewięćdziesiątymi. Bo ja kocham lata dziewięćdziesiąte i wszystko, co jest związane z latami dziewięćdziesiątymi. Duże t-shirty, tutaj wersja Spice Girls, ja jestem fanką Spice Girls. Spodnie, wysoki stan, duże klipsy. I mamy bardzo komfortową stylizację, którą uwielbiam, w której uwielbiam się pokazywać. Bardzo chętnie robię takie zestawy, wymieniam tylko t-shirt, jakieś też mogą być inne spodnie. Ten model jest bardzo z lat dziewięćdziesiątych, więc tutaj idealnie mi on pasował do tej stylistyki, też kolorystycznie połączył się dobrze z t-shirtem, wszystko jest w takim kremie i stworzyła mi się stylizacja, która jest bardzo prosta, nie wymagała dużo, a efekt jest dla mnie ciekawą formą prostoty, a zarazem dużo się dzieje w tej stylizacji. W całości stylizacja prezentuje się tak. T-shirt, spodnie, lata dziewięćdziesiąte, buty na niewielkim obcasie, klasyczne, mogą być też mokasyny, mogą być klapki na niewielkim obcasiku, mogą być płaskie klapki. To już jak Wam się tam ułoży i jaką stylizację chcecie uzyskać. Ja tutaj wybrałam te na obcasiku, ale też chętnie do tego bym założyła po prostu mokasyny, bo one też tutaj fajnie dopełnią tą stylizację. Mamy taki look codzienny, wyjściowy, ciekawy. Moja komfortowa wersja stylizacji numer dwa. Już nie mogę się doczekać, kiedy takie stylizacje będę mogła zakładać, które będę mogła wychodzić. Najlepiej ta stylizacja prezentuje się tak, żeby już nic na nią nie nakładać, więc musimy poczekać, aż będzie naprawdę ciepło. Oczywiście możemy tutaj założyć jakąś marynarkę. Oczywiście, nic się nie stanie, ale ta stylizacja o wiele lepiej wygląda, jak się ją prezentuje tak. Żeby pokazać cały ten charakter tego takiego właśnie połączenia, trochę takiego cool, takiego vibe lat dziewięćdziesiątych. Tutaj jest bardzo kobieco, bo są duże klipsy. Tu jest t-shirt, trochę taki teenager. Spodnie, buty na obcasiku i mamy stylizację. Do tej stylizacji najlepiej sprawdzi się nie za duża torebka, w ogóle nie za duże torebki są najlepsze. Zawsze polecam nie za duże, komfortowe, wygodne, do noszenia, do prezentacji. I mamy całą stylizację gotową.
Na koniec sweterkowa wersja komfortowej stylizacji. Ja uwielbiam sweterki. Im grubszy, im większy, tym lepszy. Otulam się nim. Jest mi ciepło. Mogę zrezygnować wtedy z marynarki. Komfortowo, wygodnie i tak jak lubię. Prosiliście mnie w komentarzach, żebym jeszcze pokazała, jak stylizować długie kozaki, żeby pasowały do różnych stylizacji, nie tylko do sukienki, więc dzisiaj jeszcze raz moje ulubione kozaki lakierowane. Pokażę, jak je zestawić, bo tutaj jeszcze nie widzicie, jakie mam spodnie. Zaraz Wam pokażę, jaki to jest rodzaj spodni, jak on wygląda i jak dobrze te kozaki też odnajdują się przy takiej formie spodni. Zagadka się rozwiązała, spodnie kuloty to kolejny element w garderobie, który możemy łączyć z takimi długimi kozakami i to też bardzo dobrze będzie wyglądać. Lekko szerokie, tutaj wysoki stan. Mamy kolejną komfortową stylizację. Na razie jest prosto i właśnie już, i już coś mi tutaj nie pasuje w niej, bo jest dla mnie za prosto. I tak jak właśnie Wam mówiłam, ja zawsze jak stylizuję, jak się ubieram, gdzieś wychodzę, to tak na początku skromnie się zaczyna ta stylizacja, wybieram kilka elementów, myślę sobie dzisiaj to tak tylko sweterek, spodnie i wychodzę. Później patrzę w lustro i tak sobie myślę, czegoś mi tutaj brakuje, jakoś tak bym coś jeszcze dołożyła, nie wiem, czy okulary, czy coś tutaj, czegoś mi tutaj brakuje, coś jakoś chcę tak, żeby było bardziej oryginalnie, coś, czegoś mi brakuje, ja muszę coś tutaj jeszcze mieć innego od siebie, żeby to, to było coś bardziej mojego. I wtedy na ratunek przychodzi różowa lama i ja już się czuję dobrze. Ja zawsze muszę mieć coś takiego, co mi tak podbije tą stylizację. Ja lubię, jak ta stylizacja jednak jest taka inna, po prostu jest inna. Nie, nie zawsze połączenia na pierwszy rzut oka wydają się, że to będzie wyglądało dobrze. Ja lubię takie połączenia. Ja sobie zawsze to jakoś w głowie wizualizuję i, i nawet nie potrzebuję się ubierać, żeby wiedzieć, że ta stylizacja jest dla mnie okej. Mamy kozaki, mamy kuloty, mamy sweterek, lama, więc może czas trochę ją uspokoić, więc wtedy zakładam coś bardziej z klasyków Ray-Ban, żeby troszeczkę ta stylizacja mi się uspokoiła. I mamy coś z kilku rzeczy, wyszło coś, coś, coś wyszło. Czy to dobre, czy to złe, ale coś wyszło. Coś się tutaj stworzyło. Mamy jakiś miks. Mamy miks różnych faktur, struktur, stylu i wyszło nam to. Kolejny raz chcę Wam pokazać, że moda to zabawa i naprawdę warto czasami zaryzykować, zaszaleć, coś innego założyć. Czasami coś, co wydaje nam się kompletnie niepasującą rzeczą, może stworzyć coś bardzo ciekawego. Ja się już tego nauczyłam, że im więcej przymierzam, im więcej tak naprawdę robię taki odważny krok w połączeniach, w tym czasami naprawdę wychodzi mi coś dobrego. Ja się czuję w nich komfortowo.
Więc to są moje trzy zestawy bardzo komfortowe, w których czuję się idealnie, w których lubię się prezentować, lubię siebie, akceptuję siebie w takich stylizacjach i to naprawdę jest bardzo dużo, bo nie ma nic lepszego jak to, kiedy czujemy się komfortowo we własnej skórze, w ubraniu, w którym jesteśmy, wtedy nasza pewność siebie się podbija. Też muszę Wam powiedzieć, że stylizacje, ubrania dla jednych to może jest banał. Ja do tego inaczej podchodzę, bo ja bardziej też się zagłębiam w historię, ja jestem z wykształcenia projektantką mody, więc u mnie to też w taką całkiem inną stronę też wszystko idzie. Ubrania są dla mnie źródłem inspiracji, źródłem ciągłego takiego czegoś nowego w moim życiu. Ja, ja, ja to uwielbiam, ja się tym pasjonuję i cała ta moja historia nie, nie sądzę, żeby była taka banalna, że ja tylko lubię ubrania, ja tylko kupuję ubrania, bo za tym jest coś więcej i też chciałabym, żebyście do, do swoich wyborów podchodzili bardzo kreatywnie. Mam nadzieję, że się zainspirowaliście moimi połączeniami, moimi komfortowymi wersjami stylizacji. Każdy może to zinterpretować inaczej. Tak naprawdę możecie założyć tylko sweterek, okulary, kuloty, kozaki albo jakieś inne buty, które Wam w danym momencie bardziej odpowiadają. Ja zostanę z moją lamą. I tak to wygląda, moi drodzy. Przeszliśmy przez trzy stylizacje, trzy komfortowe stylizacje. Jest sweterek, są spodnie, są kozaki, jest t-shirt, spodnie, dżinsy, płaszcz, okulary, coś pod szyję i mamy komfortowe wersje mojego stylu. Dajcie znać, co myślicie. Koniecznie piszcie w komentarzach, jak podobał Wam się taki odcinek. Widzimy się już niedługo, już bardzo, bardzo niedługo. Trzymajcie się ciepło, stylizujcie, kombinujcie, mieszajcie. Najważniejsze w tym wszystkim jest zabawa, żeby się poczuć komfortowo, dobrze. Życzę Wam tego, przesyłam Wam buziaczki, pozdrowienia i trzymajcie się ciepło.